Symptoms have been said to be heavy breathing, wild dancing, coughing. So when you hear the sound, run for cover, motherfucker.
I o człowieku to mówię ja, człowieku, TDF, człowieku. I liczę raz powiem człowieku w tej zajawce, człowieku, bo ja mówię często człowieku, człowieku.
Słuchajcie, chcę was widzieć 25 czerwca w Gołdapi. Wszyscy hip-hopowcy. Czy tańczycie breaka, czy lubicie dobrą muzę, to właśnie 25 powinniście się znaleźć na Mazoory Style Connection.
Misdemeanor on the floor, pretty boy, here I come. Rips in the bump, make you wanna hurt something. I can take your man, I don't have to sex some.
Ja, CNE, wam to mówię.
Hang him out the window, call me Michael Jackson.
Człowiek nowej ery. Najpierw od 12 będę prowadził zawody breakowe ekipy 3x3 z całej Polski.
I'm a pain in your rectum. I am that bitch y'all slept on. Heavy hitter rhymes, spitter, call me rerun.
Będą też kontesty, power moves, footwork, będzie 7 to Smoke, także warto się tam stawić.
Hey, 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 I'm what's happening. Hypnotic in my drink, that's right.
Potem chwila przerwy i odpalamy koncerty w zajeździe Piękna Góra.
Shake ass till it stink, that's right. Mr. Mo's on the beat, that's right.
Będę tam ja i ekipa Wielkiej O, człowieku, i będzie pezet małolat, człowieku, będzie pijani powietrzem będą, człowieku, i fokus będzie, człowieku.
Put it down for the street.
Także mnóstwo wrażeń. Mazoory Style Connection 7, 25 czerwca w Gołdapi.
Pass the Dutch, baby. Shake, shake, shake your stuff, ladies.
Zapraszam, CNE.
Grałem tam już w 2007 roku na trzeciej edycji tego festiwalu.
Don't stop, get it till you close it.
Mazoory Style Connection.
Number one, drums go bump, bump, bump.
Siódma edycja, 25 czerwca 2011 w Gołdapi, bo tego człowieku nie powiedziałem, bo liczyłeś raz, powiedziałem człowieku, człowieku.
This beat here will make you boom, boom, jump. If you's a fat one, put your clothes back on before we start putting potholes in my lawn.
Więc człowieku, masz tam być, człowieku.
Oh my God, show my gosh, I'm under attack like my name was Saddam.
Oh. Jak przyjdziesz i powiesz ile powiedziałem razy człowieku, człowieku, to ta koszulka będzie twoja.
I am the bomb from New York to Milan, and I can write a song slicker than Jeffrey Dahmer.
Taki będę, człowieku, fajny człowieku.
Scratch my car alarm, breaking my car, you hear Viper arm.
To pozdrawiam cię, człowieku.
I've been a superstar since Daddy King was raw. I'm live on stage, come on and give me some applause. Thank you. Oh, thank you. You all are so wonderful.